Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym moim filmiku. E, dzisiaj tak nieoczekiwanie mamy prawie że wieczór. E, udało mi się wygospodarować dwie godzinki, które postanowiłem sobie spędzić właśnie nad rzeką. E, głównym celem, po jaki tu przyjechałem, to przetestować nowy kijek, który właśnie przyszedł do mnie. Jest to wędka e, zrobiona w pracowni Fishing Center przez pana Matuszewskiego. Jest już to kolejny mój trzeci z kolei kijek z tej pracowni. Z dwóch poprzednich byłem w stu procentach zadowolony, dlatego bez wahania e, zamówiłem trzecią swoją wędkę. E, kijek, jaki w tej chwili właśnie został zrobiony dla mnie, jest to e, na blanku Batsona e, o długości dwa dziewięćdziesiąt, ciężar wyrzutu dziesięć dwanaście, dziesięć dwadzieścia jeden gram. E, wędka ta jest przeznaczona na duże pstrągi, e, duże klenie, no i przede wszystkim, jak widzicie nieraz na moich filmach, e, łowimy z Kacprem czy z Łukaszem e, w miejscach, gdzie jest naprawdę silny nurt. E, I moja poprzednia wędka, czasami bałem się, że, że może się coś z nią stać przykrego. E, poza tym też e, chciałem mieć taki średni kijek, coś pomiędzy właśnie taką e, lekką wędką a mocną wędką, którą też mam e, z, z, z tej samej pracowni e, pod szczupaka. No i właśnie taka wędka, którą mam tutaj, e, zamierzał będę ją używać właśnie jako taki kij bardziej, bardziej uniwersalny, coś pomiędzy lekkim a cięższym spinningiem. E, gdzieś, gdzie będę jeździł właśnie na nieznaną wodę, gdzieś, gdzie będę mógł e, stosować e, cienką plecionkę, jak i żyłkę. E, no i co? W tej chwili chyba to wszystko, co można powiedzieć. Trzeba się wziąć do łowienia. E, zobaczymy, jak będzie wędka pracowała, jak się sprawdzi. Mam nadzieję, że uda mi się coś złowić. E, no i zobaczymy. Na razie idę nad rzekę i zobaczymy, co będzie.
No, jestem już nad rzeczką. E, dzisiaj takie łowienie turystyczne, że tak powiem, bez woderów, bez kaloszy. E, rzeka jest dosyć tutaj e, szeroka i głęboka, dostępna z brzegu, nie trzeba ani brodzić, ani, ani tutaj, nie wiem, e, chodzić nie wiadomo gdzie. No i co? Dalej na temat kijka. E, co mogę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Pierwsze wrażenie, jakie e, zobaczyłem, jakiego doznałem w momencie, gdy otworzyłem paczkę, e, no to przede wszystkim jakość wykonania. Nie ma tutaj kompromisów, pan Matuszewski robi naprawdę dobrą robotę. E, super wędka wykonana, nie ma żadnych udziwnień, jakichś specjalnych, kurczę, wynalazków, jest wszystko e, postawione na e, prostotę wykonania i funkcjonalność. E, zwykły podstawowy korek, podstawowa rękojeść, e, przelotki są e, alkonity, w miarę dobre. E, no i to wszystko. Tak jak mówię, wędka jest naprawdę bardzo dobrze wykonana, nie ma porównania z wędkami e, seryjnymi e, z fabryk gdzieś tam w Chinach, tylko widać, widać to, że producent wędki albo budowniczy wędki, że tak nazwę pana Irka, wie co robi, wkłada w to całe serce i przede wszystkim bardzo dobrze to robi. Nic nie pozostaje, jak tylko wykonać kilka pierwszych rzutów, zobaczyć, jak kijek pracuje. Jak na razie jestem bardzo zadowolony z kijka. Długość dwa dziewięćdziesiąt pozwala naprawdę wykonywać dalekie rzuty. Przy żyłce o grubości zero osiemnaście można daleko naprawdę machnąć sobie niewielkim woblerem. Niektórzy powiedzą, że przy łowieniu pstrągów nie ma to większego znaczenia, bo na przykład mając kalosze i brodząc sobie w rzece, można podejść praktycznie każdą miejscówkę. Ale mnie się zdarza czasami, że właśnie idę sobie w górę rzeki e, I idę sobie środkiem rzeki, obławiając jeden brzeg i drugi brzeg. Dzięki temu, że mogę sobie dalej rzucić, ta ryba wydaje mi się jest mniej przepłoszona. Może nie tyle pstrągi, co na przykład klenie, które też bardzo często się trafiają w tych samych miejscach, gdzie łowimy sobie pstrągi. Także uważam, że wybór wędziska o długości dwa dziewięćdziesiąt w, w miejscach, gdzie ja sobie łowię, był dobrym wyborem i na pewno będę z tej wędki zadowolony. Jest jeszcze jeden rzut. I tak jak mówię, pomimo że kij jest dosyć mocny, to idealnie widać pracę woblera. Wobler jest nieduży, bo ma sześć centymetrów i jak widać bardzo dobrze wędka przekazuje to, co się dzieje pod wodą. Minęła już prawie godzina. Jak na razie bez brania. Czekam sobie, jak troszeczkę słońce zajdzie, bo w przeszłości tutaj właśnie łowiąc w tym miejscu miałem takie sytuacje, że przyjeżdżając w miarę wczesnym popołudniem nic się nie działo. A kiedy słoneczko zaszło i zaczął się robić wieczór, zaczynały się żerowania, było widać, jak ryby oczkują, jak się spławiają, no i później były brania. Jeśli chodzi o wędkę, bardzo super, super, super kijek, jestem naprawdę z niego zadowolony. Mam nadzieję też, że i sprawdzi się podczas holu. Mam nadzieję dużej ryby. No i tyle. Widziałem pierwsze spławy. Teraz założyłem sobie taki sześciocentymetrowy wobler. Możecie zobaczyć teraz przy żyłce zero osiemnaście, jak daleko on poleci i jak fajnie wędka się ładuje pomimo małej przynęty. Można wykonywać naprawdę fajne, długie rzuty.
Tak jak wcześniej wspominałem, nawet brodząc w rzece, pozwala to obławiać miejsca oddalone od nas o dobre dwadzieścia trzydzieści metrów, nie, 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 nie potrzebując wchodzić akurat tam w te miejsca i nie płosząc sobie ryb. Pstrąg, jak wiadomo, można zajść go od ogona. Lipień też nie jest płochą rybą, ale już wcześniej też mówiłem, że są klenie, duże klenie, które naprawdę ciężko jest przechytrzyć. W ogóle jest podejść do miejsca bardzo ciężko, bo zazwyczaj kiedy już podejdziemy do miejsca, żeby oddać rzut, to już ich dawno tam nie ma. Jest, siedzi. Ale kijek pracuje.
Ale są, kurczę. Oh.
Kasper, założyłeś tego bobka?
Zobaczymy, gdzie jest ryba.
Jak on muruje. To jest ten, co się spławił, Łukasz.
One tu siedziały, no nie?
W tym samym miejscu, kurna. Yeah. Ale pięknie kijek pracuje.
E, on ma fajne ujęcie.
Dzisiaj test kija. Pierwszy raz na rybach. W ogóle nie mo- ciężko go podnieść. Ej.
Jest.
Ciekawe, jak ja go tu sięgnę, kurna. To jest zastanawiające.
Stary, nie, mo nie mogę, stary, ci nawet podbieraka użyczyć, bo mam nie, nierozplątane jeszcze tam.
E, no ładny jest.
No.
Mam nadzieję, że tamten doszedł też do siebie spokojnie. Sięgniesz? Jeszcze nie.
Ej, kurwa mi wypluje woblera. Ale zobacz, jak jest ubarwiony.
No są tu piękne. Co jest? Spadł?
Nie. Tak. O kurna, ty myślałem, że jeszcze siedzi.
O, ja tak sobie patrzę, mówię, że ten wobler tam się zahaczał i nagle plum.
O.
No trudno, no ale była ryba. Jest zaliczone.
W każdym razie podbierak śmierdzi rybą.
Śmierdzi. Gratulacje.
A, dzięki. No i co, kończę na dzisiaj. Jak widzieliście, jedna rybka odpięta przy samym podbieraku. E, kijek bardzo dobrze trzymał tą rybkę. Kurczę, widzieliście pracę, normalnie super sprawa, bo e, zaczyna już się uginać od niemal rękojeści. Taką ma właśnie pracę. Tak miało być, tak jest. I jak widzieliście, pod rybą wędka cała wygięta, pracuje. Pomimo to, że jest dosyć e, mocna, czuć w niej moc trzymając kija w ręku, to pod e, praktycznie, nie wiem, tak szacuję tego pstrąga na czterdzieści pięć, może czterdzieści siedem centymetrów. Naprawdę kijek bardzo fajnie pracował. E, no i co jeszcze można powiedzieć? No, na koniec chciałbym tylko e, powiedzieć jeszcze raz, jestem naprawdę zadowolony z kijka. E, nie żałuję, że wydałem troszeczkę więcej pieniędzy niż na seryjną wędkę. Chciałbym też pozdrowić pana Matuszewskiego i jeszcze raz podziękować za wspaniały kijek. Mam nadzieję, że posłuży jak najdłużej, że będę się z niego cieszył, z wyholowanych ryb na tą wędkę. Na dzisiaj kończę, spadam do domciu, słoneczko zaszło. Już mamy prawie dziewiątą wieczór, jutro rano niestety do pracy, także do zobaczenia, zapraszam na swój następny filmik. Pstrągi, klenie, to co lubimy najbardziej. Żegnam się teraz, cześć.